Los nie ciebie wybrał. Braum, co ty tam wyprawiasz? Jesteś pijany? Mój lud zna tylko chłód i trudne życie. Nauczę ich, czym jest pokój. <laughs> Patrzcie! Au! O, kto robi łuk z lodu? Nie chybie! Trole są wrogami ludzkości. Zginiesz, jak na bestię przystało. Wskaż nam drogę. Nie, naprawdę, postaw to jabłko na swojej głowie. U, a, o, mm. Co oznacza przewodzenie? Kłamanie. Mówienie o ostrożności, nawet gdy wypełnia cię ekscytacja. Dawanie nadziei, nawet gdy samemu się jej nie ma. Sejuani! Żegnaj, siostro. Ha! Swak! Widziałam dzieci radzące sobie lepiej od ciebie. Lećcie, strzały! Stawię ci czoła, siostro! W dniu zjednoczenia naszych plemion zadrży cały świat. Jestem wojmatką. Niewielu składałam przysięgi, wielu składało je mnie. Walczysz z córą lodu! Potrzebowałam tylko jednego strzału. Latasz bez koszuli, co Braumie? A ja nie mam spodni. Niech żyje Freljord! Jestem łukiem! Aaaa! Marzę o dniu, w którym plemiona zostaną zjednoczone. Marzę o tym, bym nie musiała już przewodzić. Żwawo, poczuj ukłucie zimy. Najlepiej pracuję z daleka. <laughs> Jestem Ashe, córka Greny, wojmatka Avarosan. A więc które z was jest świnią? Żarcik! Uderzaj szybko! Szukaj pokoju, ale nieś narzędzia wojny. Twoja śmierć była jedynym możliwym rezultatem starcia z córą lodu! Na północy wielki wódz jest nazywany wojmatką. Kto poza matką ma prawo ryzykować życiem innych podczas wojny? Zjednoczymy Freljord. Nikt nie ucieknie mi z oczu. Ognia! Wychowano mnie w duchu wojny. Jestem córą lodu. Przemieszczaj się szybko i zajmij dobrą pozycję, a wygrasz bitwę przed rozlewem krwi. Anivio, poprowadź nas! Łuk jest formą mojej woli. Ja jestem nim. On jest mną. Anivio, jak często pragnęłam twego przewodnictwa! Jakie to boskie zdradzić zaufanie śmiertelnika! Niech żyje Freljord! Czy ktokolwiek z nas dostał ubranie na zimę? Czy wszyscy z południa to takie mięczaki? Ujawnij to, co jest ukryte. Moje strzały są zawsze celne. Nikt nie ucieknie przed moim łukiem. Oto furia córy lodu! Łup! Ha!
Rzucasz wyzwanie córze lodu? Musimy przejść naprzód. Wszyscy jesteśmy krewnymi. Krew z krwi. <laughs> Liczy się każda strzała! Najlepsze słowa, jakie słyszałam w życiu, to silni muszą spróbować podjąć się niemożliwego. To przysięga, którą muszę wypełnić. Matka mnie kochała. Walczyła i umarła, bym miała lepsze życie. Więc i ja walczę i umrę, by wszyscy Avarosanie mieli lepsze życie. Ha! Avarosa głosi jedną prawdę, jak na boginię przystało. Jest naszym snem o zjednoczeniu. Przygotuj się! Walczysz z córą lodu! Lód nie jest bólem, jest poddaniem się. Walczyli z córą lodu i zginęli. Avaroso, prowadź mnie. Nadciąga śmierć! Los potraktuje cię chłodno. Tryndamere, co się z tobą stało? Kochałam moją matkę. Kochałam moją siostrę w boju. Kocham mój lud i właśnie dla tej miłości walczę. Nie myl łaski ze słabością. Powitam cię po Freljordzku. Pobłogosław nas, Ildaurgu, strażniku poświęcenia. Chroń mego męża, chroń mój lud. A jeśli ma śmierć cię zadowoli, niech wspomoże mój lud. Duchu, ujawnij nam drogę. Jestem wojmatką, wodzem, tylko dlatego, że nikt inny nie zrobi tego, co trzeba. Nazwałaś mnie siostrą w boju i swoją rodziną, Sejuani! Nie zmuszaj mnie do walki! Pokój wymaga pewnej ręki. Razem jesteśmy silni. Razem jesteśmy Avarosanami. Tryndamere, mój kochany. Zawsze podejrzewałam, że taki będzie nasz koniec. Freljord zostanie zjednoczony. Prowadź nas. Żadne sagi nie opowiedzą o ich śmierci. <laughs> Szybciej niż moje strzały? Wątpię. Ostrzegam cię. Trzy siostry są mitem, który tłamsił nasz lud. To opowieść o porażce. Mam wprawne oko. Niech ktoś oznaczy miejsce ich śmierci. Dalej nie udało im się zajść. Chwała Ornowi, dawcy ognia. Poratuj mnie swą wiedzą, pierwszy budowniczy i panie kuźni. Podobają ci się te kształty? Mówiłam o łuku. Moja łaska ma swoje granice. To najnowszy szyk mody we Freljordzie. Nazywają to spódniczką.
Chwała Kindred dwóm łowcom. Pozwólcie nam ujrzeć nadchodzącą śmierć, byśmy mogli wypełnić nasze zadania i umrzeć z otwartymi oczami. Chwalimy przywódców, którzy jednoczą, zapominając, że liczy się sama jedność. Walka godna Freljordu. Leć! Ludzie nie potrzebują już Wolibera. Jeśli powrócisz, zabiję cię znowu. Braumie, oboje pochodzimy z mroźnej krainy, musimy więc dać dziś czadu. To nie chwałę bogini Avarosy próbuję odzyskać, lecz mojego ludu. Lisandro, ważą się losy naszego ludu, a ty częstujesz mnie zdradą. Uciekaj przed zimnem. Moje plemię przyniesie pokój północy. Południowcy powinni się nas bać. Mierz tam, gdzie będzie cel. Ha! Za Freljord! Przeznaczenie. Od zawsze nienawidziłam tego słowa. Jest niczym bestia, która niszczy życia i morduje niewinność. Jest zdradliwe i przynosi jedynie cierpienie. We Freljordzie zapanuje pokój. Dopilnuję tego. Ha! Dzisiaj ważą się losy naszego ludu. Trzymam łuk z prawdziwego lodu. Trzymam swe serce. Starożytny, odejdź! Szanujemy tu Wolibera, ale go nie chcemy! Bogowie i duchy nas prowadzą, ale nasze życia należą do nas samych. Oby głosy przestały cię męczyć, szamanie. Ten strój jest całkowicie sensowny. Przyjrzyj się uważnie i nie myśl o tym tyle. Marzę o narodzie dla mego ludu. Czym jest dobroć, jeśli nie próbą bycia lepszym od własnych przodków? Uważają, że jestem chłodna. Widziałam rzeczy, o których nie śniło się południowcom. Dobrze się przyjrzyj, to ostatnie, co zobaczysz. Niczyj los nie jest spisany, chyba że przez nas samych. Razem! Z łuku nie mierzysz prosto w cel. Strzelasz tam, gdzie twój cel się znajdzie. To jest wizja. Pochodzę z Freljordu. Rodzina, plemię są wszystkim. Bogini Avarosa. Mówię, że słyszę jej głos. Ale słyszę tylko głos matki. I ubolewam nad jej odejściem. Chwała Woliberowi, tysiąckroć przebitemu niedźwiedziowi. Obdarz mój lud wytrzymałością dziczy, z której pochodzisz, i furią burzy, którą władasz. Urodziłam się w biedzie, tak jak wszyscy Freljordczycy. Nie mogę spudłować! Nie pragnę tronu Avarosy. Gdy mówię Avarosa, słyszę mą matkę i jej marzenia. Nigdy nie trać skupienia! Nie dopuszczę do podziałów wśród nas. Jesteśmy jednością. Nie muszę cię widzieć, żeby w ciebie strzelić. Wow! Poważnie?
Pokażę im potęgę zrodzonych z lodu. Nikt nie ucieknie przed zimą. Niech wszyscy to wiedzą! Jestem Ashe! Jestem łukiem! Zobaczmy, jak blisko zdołają podejść. Prosto między oczy. Zimno nie wybacza. Zmierz się z prawdziwym lodem. Zmierz się ze śmiercią. Błogosławione trzy siostry, obdarujcie mnie siłą, bym mogła zrobić to, co konieczne. Obdarujcie mnie odwagą, bym pokonała, kogo pokonać muszę. Obdarujcie mnie wiedzą, bym dojrzała prawdę. Awarosanie to plemię wielu ludzi, ponieważ wszyscy Freljordczycy to jeden lud. Chwała Awini, dawczyni mrozu. Spraw, byśmy odczuli nadchodzące zmiany. Pozwól nam podróżować bezpiecznie. Gragas! Ślepy jesteś! Walczysz po złej stronie! Znowu! Giń, trollu! Moje plemię zniszczy twoją przebrzydłą rasę. Nigdy nie chybiam. Swak, ciepłokrwisty. Tylko na tyle cię stać? Nawet nie musiałam się starać. Szamanie! Nie jestem wrogiem starych bogów ani Sejuani. Czy musimy walczyć? Znamy wszystko, czego dotyka mróz. Klan czy plemię i tak do nas dołączą. Taka jest wola Avarosy. Roztrzaskasz się niczym lód. Ogniolubni i zrodzeni z lodu, duchowi wędrowcy i zrodzeni z ognia. Wszyscy Freljordczycy to moja rodzina.